I'm on the roll.
Rozpoczynam rozbieg.
Thank you, sir.
Dziękuję.
V one.
V jeden, rotacja. Lot pięć osiem siedem startuje o dziewiątej czternaście.
American five eight seven heavy, climb and maintain.
American pięć osiem siedem ciężki. Wchodź i utrzymuj trzynaście tysięcy. Mieszkańcy dzielnicy Queens słyszą znajomy dźwięk odrzutowca.
Planes, you know, take off and land. They fly right over the peninsula every forty-five seconds.
Przelatują nad półwyspem co czterdzieści pięć sekund. Normalna rzecz.
It was just a normal thing.
Tymczasem samolot wpada w turbulencję. O, rety.
Max power.
Pełna moc. W porządku?
You all right? Yeah, I'm fine.
Tak.
Hang on to it.
Utrzymaj.
Hang on to it. Let's go for power.
Zwiększmy moc. siedemset metrów nad ziemią wydarza się nieszczęście.
Holy crap.
Jasny gwint. Samolot szybko traci wysokość.
What the hell are...
Co się dzieje? W zbiornikach jest prawie trzydzieści jeden ton paliwa. Lot pięć osiem siedem spada na dzielnicę Queens.
We're stuck in it.
Nie reaguje. Wyciągnij.
The house started vibrating very heavily.
Dom zaczął się strasznie trząść.
You know, this all happened really quick.
Wszystko działo się bardzo szybko. Płonące paliwo tworzy kulę ognia, która pochłania kilka domów.
Plane crashed pretty much like in the backyard in the street, uh, exploded.
Rozbił się niemalże na ulicy. Po prostu eksplodował. Straszne pobojowisko. Zginęło dwieście sześćdziesiąt osób na pokładzie oraz pięć na ziemi. Nie wszyscy sądzą, że był to wypadek.
We were still heavily involved in the investigation of nine eleven.
Wciąż trwało śledztwo w sprawie jedenastego września.
I immediately got concerned as to, was this another terrorist attack?
Od razu pomyślałem, że był to kolejny zamach. To znaczy, że F B I i N T S B będą prowadzić dochodzenie wspólnie.
This accident occurred so close to the tragedy of nine eleven that we naturally jumped to conclusions.
Ten wypadek wydarzył się tak krótko po jedenastego września, że trudno nam było na chłodno analizować materiał dowodowy i nie wyciągać pochopnych wniosków.
Then we had to force ourselves to back up and carefully study the evidence.
It came in fast and steep.
Spadali szybko i pod ostrym kątem.
Let's hope it's not what we think.
Oby to nie było, co myślimy. Podstawowe pytanie brzmi, czy był to zamach, czy wypadek?
Gdyby doszło do wybuchu, na szczątkach samolotu zostałyby ślady.
Airplane parts go in the bins. Everything else stays here for now.
Experts would be physically examining all of the parts of the plane to see if there was any indentations uh, indicating that the explosion was inside and pushed everything out.
Eksperci oglądają wszystkie fragmenty wraku i szukają krawędzi wygiętych na zewnątrz. Bo taki byłby skutek eksplozji na pokładzie. Jednak nic, również analiza chemiczna, nie wskazuje na wybuch bomby.
We learned very quickly that, in fact, it was not a terrorist event.
Dość szybko się okazało, że to nie sprawka terrorystów. tysiąc dwieście metrów od miejsca katastrofy śledczy znajdują ważną wskazówkę.
We found the vertical stabilizer miles and miles away.
To był statecznik pionowy. Wyłowiono go z Jamaica Bay, która znajduje się między lotniskiem a miejscem katastrofy. To znaczy, że oderwał się, gdy samolot wciąż był w powietrzu.
That was a good first, first step for us.
To był dobry punkt zaczepienia. Statecznik pionowy to część ogona. Wraz ze statecznikiem poziomym zapewnia stabilny lot.
You, you can't fly without a tail.
Nie da się lecieć bez ogona.
You can't. The, the airplane's gonna go down.
Samolot skieruje się w dół, choćby nie wiem co.
There's nothing you can do about it.
Śledczy muszą ustalić, co się stało z A trzysta, jedną z najpopularniejszych maszyn na świecie.